Przed obejrzeniem tego materiału chciałbym pozdrowić użytkownika F3 kropek, bo poprosił mnie, bo chciał, żebym go pozdrowił, więc ciebie pozdrawiam. I mój kanał zdobył 65 subskrypcji, za co wam serdecznie dziękuję. Jestem wam niezmiernie wdzięczny, że udało nam się stworzyć tak mimo wszystko sporą społeczność. I naprawdę jestem z was zadowolony. I teraz wam coś pokażę, bo jeszcze pewnie, bo ja pokazywałem to na moim Discordzie. Nowe osiągnięcie, twój kanał obchodzi urodziny. Udało ci się zajść tak daleko, wyobraź sobie, co uda ci się osiągnąć przez kolejny rok wraz z twoją społecznością. Działaj dalej. I to, z tego też jestem bardzo zadowolony. No ale co tu więcej mówić, no. Zadowolony jestem ze swojego kanału. I wyczekujcie, bo na pewno jeszcze nie teraz, ale obiecuję wam, że pojawi się live stream z Welcome to the Game 2. Tak, dobrze słyszeliście. I zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Ja będę się pewnie zajebiście przy tym bawił. A teraz, moi drodzy, zapraszam was do oglądania. Siema, z tej strony Ridik i witam was w grze Welcome to the Fredbear's. I jak pewnie większość z was wie, ostatnio jest dosłowny wysyp fangame'ów z Five Nights at Freddy's i jednym z nich jest właśnie Welcome to the Fredbear's. Ale o co chodzi, zapytacie się. Dlaczego grasz po raz kolejny w fangame Five Nights at Freddy's? Przecież miałeś już nie grać w fangame Five Nights at Freddy's. No cóż, historia jest dosyć ciekawa. Otóż ten fangame niedawno wyszedł. Chyba gdzieś chyba z tydzień albo jakoś tak, wyszedł chyba tydzień temu, już nie pamiętam naprawdę, ale jest to świeżutki fangame. Widziałem mnóstwo jakby gameplay na YouTubie i gra zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Wow. Tutaj oczywiście wszystkie ustawienia są na maksa. A, no. Dobra, także bez zbędnego pitolenia jeszcze sobie sprawdzę, czy mam odpowiednio. Tak, słuchawki są na maksa, także lecimy, moi drodzy. Okej, ktoś dzwoni.
Hello?
Hello?
Am I speaking to William Afton?
Yes, and you are?
I'm calling you on behalf of Storage and Rental of Utah.
Okej.
Unfortunately, we have gone out of business and we're accordingly emptying out all of our storage units, except for yours due to the excess amount of items in your unit. So please come to the storage facility at your earliest convenience or you will be fined. If possible, tonight.
Okej, więc ogólnie facet ten powiedział nam w skrócie, że mamy pójść. Jesteśmy Williamem Aftonem ogólnie. I mamy nocną zmianę we Fredbear's Family Diner, bądź też jakby. Nie, to właśnie. Nie, właściwie w magazynie. O! Gra jest chyba robiona na Unity albo na Unreal Engine, już nie wiem. Press tab to open your notebook. Find the storage unit. Okej, czyli to będzie gra 3D chyba. To będzie prawdopodobnie gra 3D, więc nie wiem dokładnie, czego się spodziewać. Och. To? Nie. Notebook updated. Open the storage unit. Ale jak to otworzyć? Co? We put the key to the unit on front desk. Na jakiegoś stolika muszę poszukać. Tutaj. Take.
Czyli jesteśmy w magazynie. Look at the assets. Locate my assets. O kurde. Czyli nie jesteśmy we Fredbearsach, ale w jakimś magazynie. Okej. Więc są nasi dwaj przyjaciele. Fredbear Log, okej, 618. Bonnie Lock. Czekajcie. Animatronic Fredbear. Aha! Okej, zaraz, poczekajcie. Security. O kurde, co to jest? Flashlight. Czyli mam latarkę, ale tu jest biuro prawdopodobnie, ale do niego wejść jeszcze nie mogę. Okej. Co to jest? Foxy, log 615. Aha, czyli tutaj jakby są instrukcje, jak one działają. Okej. To poczytajmy sobie. Fredbear Animatronic. This animatronic was Henry's idea as part of the new band of mascots we were making. He was the first animatronic built using the second endoskeleton model as a base. This model is, however, missing the upgraded eyes modification and is highly sensitive to bright lights. Czyli Fredbear światła nie lubi. Okej.
Okej, spoko, naprawdę powiem wam, że to jest bardzo ciekawie zrobione. Pluszanki. Nie, czyli na razie nie. Dobra. Coś jeszcze? Ja mam coś jeszcze zdobyć? Czy nie? Bo ja nie wiem do końca. Ale ta lokalizacja nie jest aż tak duża, co jest też dosyć fajne. I chyba coś mnie standardowo omija. Zaraz. Nie no, ich sprawdziłem, Foxy'ego sprawdziłem. Coś jeszcze? Czekajcie. Jakieś przedmioty muszę jeszcze pozbierać chyba. Chyba. Albo znaleźć. I sądzę, że ogólnie... I tutaj jest jakiś złom. Ja pierdzielę. Poczekajcie. Okej. Ja pierdzielę. Co to jest? Okej. Alarm jakby. O kurde! O kurde!
Okej. Jestem. Nie ma kamer. Nie ma kamer. O kurde. Dobra. Dobra. I co teraz? Nie, to tylko zeszyt. Gra ładnie wygląda. Biuro wygląda fajnie. Okej. Fredbear był. I muszę poczekać, aż się Oż ty. Okej. Dobra. Jest 12 w nocy i nic się nie wydarzyło, o dziwo. A co to była za Circus Baby w ogóle? Ten gnój zaś idzie. Okej. Okej, wentylacja się zresetowała. W sensie naprawiła. Nie wiem, jak już mam to mówić, ale chyba się zresetowała. I tak, na Fredbeara działa światło, a na Spring Bonniego to trzeba gasić światło. W sensie trzeba gasić, trzeba wyłączać prąd.
O. Okej. Myślałem, że nie żyję. Myślałem, że nie przeżyję tego. Okej. Spoko. Spoko, ale gameplay jest dosyć ciekawy. I chyba tutaj nie można przetrwać do szóstej. Dobra. Ale co te... No muszę poczekać, aż się prąd zresetuje. Zaraz. Nie. Dobra, dobra, już koniec, już. O kurde. Okej. Czyli muszę bezpieczniki naprawić, tak? Okej. Cicho. No jak ja miałem ją odpalić? Czyż ona się... Szlag by to, no. Słyszałem go.
Okej. Okej. Dobra. Jeszcze jeden. Wypierdzielaj. I nowe. Okej. Idź. Okej. Ta gra jest naprawdę straszna. O, dobra, jest pierwsza, ale wiecie co, ja sobie zakończę tutaj. Także, moi drodzy, to było Welcome to the Fredbear's. I gra jest bardzo ciekawa, ma ciekawe mechaniki, ale chcę sobie na razie odpuścić sobie tą pierwszą godzinę, ponieważ jestem troszeczkę zmęczony, ale spróbuję ten film wrzucić dzisiaj i może jutro nagram kolejny film z tej gry. Może uda mi się przejść do godziny drugiej. Zobaczymy. Albo do trzeciej. Zobaczymy, jak to będzie. Widzę, że to nie będzie kilka nocy, tylko to jest jedna noc.
No i mogę wybrać pierwszą godzinę. Ach, powiem wam, że gra jest naprawdę świetnie zrobiona, jakby mechaniki nie są takie typowe, ale naprawdę ciekawe. I muszę sobie na pewno ubrać te drugie słuchawki, bo w tych nie za bardzo wszystko dobrze słyszę, ale w tamtych pewnie będę pewnie podskakiwał. Jeśli ktoś nie wie, o które słuchawki chodzi, to już wam pokazuję. I dobra, jeśli ktoś nie wie, jak te moje słuchawki wyglądają, w tych, których czasami po prostu skaczę, to wyglądają one dokładnie w taki sposób. To są te słuchawki. I one mają tutaj dodatkowego gaina. Mają gaina, którego mogę sobie zwiększać. W sensie dźwięk, który mam w słuchawkach, jest głośniejszy wtedy. Jak pokręcę tym pokrętłem. I będę więcej rzeczy słyszał, ale widzę, że ta gra, że ta minigierka z tymi bezpiecznikami to jest głównie na słuch. Ale trochę się zląkłem, jak zostałem zjumpscarowany przez tego Fredbeara, ponieważ naprawdę gra ma swój klimat, to nie ma co ukrywać. Gra ma swój klimat. Co mi się naprawdę bardzo podoba i jestem pozytywnie nastawiony do tej gry, ale jestem ciekawy, co nas będzie czekać w następnej, co mnie będzie czekać w następnej nocy, chociaż już widziałem, że ten kostium się poruszał, więc to może być dosyć ciekawe. Także, moi drodzy, to było Welcome to Fredbear's. Z wami był Radek. Widzimy się następnym razem. Także trzymajcie się, ludziska. Na razie.